Tak idziesz.
Oznaczam wrogiego bojownika.
Chłop coś oznacza. No, są tam, są, widzę. Oznaczam wam operatora.
Ultra 1, tu dowodzenie, BSP wraca do bazy.
Poczekajcie. Mi się wydawało, że widziałem tutaj chłopa, wiesz?
Ruszam tutaj.
Różowy dostaje. Różowy dostaje bęcki, no.
Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Dlaczego? Chodźcie normalnie tam. Idę do was. Poczekajcie może na mnie. Poczekajcie na mnie. Poczekajcie. Poczekajcie 5 sekund. Ja mam BSP.
Ultra 1, nadciągają wrogie posiłki.
Jest tu, na zewnątrz wyszedł. Chodźcie do mnie, pany. Dostał? Przesuwać, przesuwać. Kurwa mać.
Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Dawaj za nim, Paweł.
Nad nami BSP wroga.
Dawaj za nim, Paweł. Osłaniam, ja ratuję Piotrka, dobra?
Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem. Ultra 1, zabijanie operatorów wyznacza nagrodę za głowę. Dobrze przemyślcie atak.
Paweł, zajebiście. Nie, ja ratuję, ja ratuję. Zostaw, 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 Paweł, ja mam medyczną.
Nagroda za serię oznaczona.
Brać, wszystko brać, kurwa.
Rzucam amunicję. Tutaj.
Sojusznik się wykrwawia. Potrzebuje reanimacji.
Ej, spróbujecie wziąć tą amunicję pistoletową, bo ja nie mogę. Nie wiem czemu. Ej, spróbujecie mi wziąć tą amunicję pistoletową? Panie, ja mam dwóch obsów tutaj zabitych. Dobra, mi nie trzeba, nie trzeba już, nie trzeba. Ja zrobiłem...
Torba z pancerzem, tutaj!
Ja mam medyczną, więc wy byście sobie mogliście wziąć.
Amunicja małego kalibru, tutaj! Wróg w ruchu, odwołuję to.
A to czemu?
Torba z pancerzem, tutaj!
Gdzie to BSP, Piotrek? Troszkę się zawiesiłem.
W sektorze rośnie aktywność wroga.
Zestaw do samoreanimacji tutaj.
Miejcie oczy szeroko otwarte.
Mam tu amunicję!
Dobra, wjeżdżam na górę pana już.
Mamy tu aktywne ulepszenie polowe.
Ja mam BSP.